I zobaczysz sobie tytuł. Właśnie, bo to się jeszcze nie włączyło, to się dopiero po chwili włącza, bo jest lekkie opóźnienie.
O jest.
O, ja już mam.
Live C S G O z Ruskami, haha.
Śmieszne, nie?
Dobra, ja jestem w C S-ie.
Już?
No.
To jeszcze muszę przeskipować film. Dobra, też już wchodzi do C S-a.
Ja dawno w C S-a nie grałem, chłopie, ci powiem. Ty, ale gramy jeden na jednego?
Ja też. Dawaj, ja już odpalam Steama, nie wiem, zobaczę się. Czekaj, Steam. I C S G, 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 C S G. Mamy C S-ika. Zajeb. C kontra Strike.
Ej, kliknąłem... Ej, kontrolowałem Control Shift i nagle się wystraszyłem, bo na twoim ekranie się włączył, włączył ten. Ty, a może pogramy potem w Brick Rigs?
<coughs> No, będziemy mogli.
Przyrost prezydenta.
No.
Ilona Muska. Ej, Marek, mamy żart.
No. Jaki?
Czy wiesz, że Elon Musk, Leo Messi nigdy nie powiedzieli dziękuję? A wiesz dlaczego?
A dlaczego?
Bo nie mówią po polsku.
No kto, te, kto, kto, kto tego by nie wiedział? A ja, a ja, a ja mam do ciebie pytanko jedno. Czekaj, kurwa, już zapomniałem. E... Czekaj, już zapomniałem. A, dobra, już wiem. E, czekaj chwilę, muszę C S-a ściszyć. Dlaczego Messi jest taki mały?
Nie wiem.
Bo jego mama to smerfetka albo makarła.
Nie, to nie jest śmieszne w ogóle.
No nie jest śmieszne. Tak samo nie jest śmieszne z tym dziękuję, bo każdy by to skumał.
Dobra, weź zaproś. No nie, bo Filip i na przykład nie skumał. Dobra, ale ty nie masz dawać sobie rundy, tylko mi dodać do party.
Więc tylko muszę ściszyć yy, telefon, bo mi...
O, mam.
A weź mnie ty dodaj, bo mi się yy, ostatnio... Z... Dobra, czekaj. Czekaj, jak ty się nazywasz?
Ja ci wysłałem zaproszenie.
Czekaj, shift, tab. Dobra. Git, to dawaj.
Już jesteś part A.
Tak.
Jest.
E, gramy, graj w C S. Kurde, nie pamiętam, jak grać e, jeden na jednego.
Yy, graj w C S G O. Yy, czekaj. A weź na chwilę mnie wywal z tego. Czekaj, ja opuszczę na chwilę ten i zobaczę sobie. Czekaj, to wiem, jak się robi. Czekaj, dodam ciebie, dodam ciebie do...
Kliknij na mnie i dodaj zaproś.
Zaproś do gry.
A to było Shift plus Tab.
Mhm. I przyjmij.
Przyjąłem.
Dobra. I teraz... Tutaj czekaj. Wybrany mapy, wybrany tryb gry skrzydłowy, czekaj. Turniejowy nie. Uproszczony też nie. Deathmatch też nie. Dobra, czekaj. To powinno być na pewno gdzieś tutaj w party. Coś mi się tak wydaje, nie? Czekaj, jak się teraz wchodziło do tego, ja zapomniałem, nie? Dobra, panel główny. Kurde. Jakoś, albo wiem, prawy przycisk chyba. Czekaj. Jakoś tak to powinno działać. No nie wiem, zagramy sobie inaczej.
Czekaj, ja mam już, no i czekaj, daj mi minutkę.
Ja zapomniałem. Dawno nie grałem w C S a. Strasznie dawno nie grałem w C S a. Ostatnio kiedy grałem to cztery miesiące temu. Zgaduję.
Czekaj, bo ja mam filmik jeden.
To dawaj szybko to rób. Ten tutorial sobie obejrz jak wolisz. Ale ja zgaduję, że to trzeba coś mieć, nie? Bo ja dawno nie grałem i nie pamiętam.
Bo tam nie wiem, jak odpalić konsolę podczas gry. Dobra.
A na, nie, na czacie konsol
Weź mnie, ja już opuszczam. I ci zapraszam.
to chyba trzeba mieć Prima, tak mi się wydaje.
Nie, nie trzeba, ja wiem. Przyjmij. Pyk. Pyk. Też.
Dobra. Halo?
No halo.
Halo?
No halo, no.
Dobra. Teraz będę musiał konsolę odpalić.
Na trzecie chyba trzeba napisać konsolę, ja go, o, nie pamiętam ogólnie, nie?
Bo konsoli to napisać bot live. Ja biorę...
Trzy osoby na live w ogóle.
Ja biorę antyterrorysta.
Ja będę terrorystą.
O, jest chyba mamy. No. Jesteś już?
Mnie jeszcze, mnie dopiero te, mamy inicjowanie świata, a co? O, dobra, zaraz, mi we, zaraz wejdę. Pobieranie dań. Ja idę do terrorystów.
No. Ja muszę, czekaj, bo ja muszę sobie podgłośnić.
I gramy razem teraz.
Na razie jest rozgrzewka.
Właśnie jak się wchodziło w sklep? Chyba pod... Nie, pod B, tak. Zawsze się pod B wchodziło. Dawaj, wiem, że jest rozgrzewka, ale sobie do siebie postrzelajmy trochę. Kurczę, tu mapę z Arsenala, nie?
Ja się boję ciebie.
Gdzie jesteś?
I nie powiem ci.
Czekaj chwilę, nie? Na razie mnie nie strzelaj, bo muszę sobie lekko podgłosić C S A. Czekaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Dobra, teraz.
Chciałem sobie czułość zmienić.
Wiedziałem, że ty uciekłeś, nie? P, P, dobra.
Ja sobie idę szybko wyjść do pola.
Ja se P M A biorę.
A ja sobie nie mogę kupić na razie. O, mogę. Karabiny. Bierzemy Famasa. Ciężkie.
Ja wiem, C P dziewięćdziesiąt. Ej, co jest? Chłopie!
Co?
Ty damage'a nie dostajesz.
P M.
Ty damage'a nie dostałeś, coś jest z tobą nie tak.
Nie no, dostałem, mam dwadzieścia dziewięć H P.
Ty aż z P M a nie zginąłeś? Czy z P dziewięćdziesiąt? Co żeś wziął? P M A.
No.
Właśnie widzę. No, biorę Digla.
Zwiększyłem czułość. Kurde. Pierwszy raz to zrobiłem. Jak na razie to rozgrzewka jest.
Ja w ogóle nie celowałem w ciebie, nie? Bez celownika cię strzeliłem. Z takiej mini snajpy. Kurde, bo ja mam digla. Nim się będzie biegało źle. Ej, bo ty jeszcze nie możesz patrzeć, gdzie ja jestem, nie?
Znaczy ja mam opóźnienie dziesięć piętnaście sekundowe.
Na szczęście.
Jak zwiałeś mi.
Dajcie lekką podpowiedź, gdzie jestem.
Kurde.
Kurde, szkoda, że tu nie ma apteczek. Tu masz pięćdziesiątkę. Jakiś gówniany pistolet. Tylko mnie nie zajedź od... To dopiero rozgrzewka, zaraz, zaraz dopiero będziemy się bawić.
Kurde, ja tu mam paralizator nawet.
Ja, ja też mam.
Ej, to chodź przecież.
Osiema. Bez celownika. Dobra, dobra. Używ... Zabiłeś mnie paralizatorem, nie? Dobra.
Nie, ja, no ja zacząłem e, ślepo, to cię zabiłem.
Dobra.
Aha, my nic nie mamy do kupienia. Pieniążki nam się skończyły.
Ja mogłem. Ja sobie, ja sobie kupiłem digla. Co jest? Nie mogę się ruszać wtedy? A, no bo jeszcze nie ma meczu, dobra.
Ty...
Jest.
Jak ty gierkę sobie kupiłeś? Jak tu kasy nie mamy tyle?
Ja sobie digla kupiłem tylko. Pistolet. Teraz mam sto dolarów obecnie. Kurde, nie można wyskoczyć. To jaką ty miałeś broń? A, z pistoletu mnie zabiłeś. Ile masz dolarów?
Nie wiem. cztery tysiące sto.
Mam snajperkę.
Ja kupiłem wszystkie granaty.
Ja będę kampił, mam snajperkę.
Kupiłem wszystkie granaty, całe oszczędności dałem na granaty moje.
Spróbuję cię zabić bez celownika. Tu na sto procent ciebie nie będzie, bo tylko wejdziesz. Ta droga jest jedyna, którą byś tu mógł wejść. Jakbym miał keyboard kama, to bym mógł ci e, na, na klawę pokazać. Ja na razie sobie będę zbierał hajs, żeby jakąś fajną broń sobie kupić, bo
Ja zakupuję P M-y.
no biorę to, a pistolecik sobie biorę to.
O kurde, na P M-a mi nie zbieram niczym.
To jest ten szybki, nie?
Aha, bo ja mam jeszcze kilka granatów w ekwipunku.
Spoko.
Dobra, kupiłem sobie kamizelkę i hełm.
Ja sobie nie będę kupował tego, bo ja ci mówię, że ty będziesz mi na plecach siedział, ja ci to mówię.
Kurde, gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś? Zgadujesz, zgadujesz, że się właśnie minęliśmy, albo mnie zauważyłeś.
Nie, jak patrzę po twoim streamie i opóźnieniu, to jesteś chyba...
A ty, Tobiaszku, gdzie? Kur...
Nie boję. No gdzie? Boję, że ty mi tak na łebek skoczysz.
No zaraz ci skoczę. Z nożem jakimś takim fajnym.
Okej.
Ja, ja słyszę, słyszę, słyszę Sławka, gdzie ty strzelasz. Co jest? Ej, tu jest zakładnik.
No, ale nie gramy.
Aha! I, i, i jak go ranisz, to minusują ci dolary.
Nie gramy na zakładników.
Tu mnie w życiu nie znajdziesz.
Czemu ty wygrałeś?
Nie wiem właśnie.
Dobra, idziemy tak, gramy? No to gramy.
Coś się zesrało. Kurde, nie mam pięćset dolarów, a były mi potrzebne. Taką fajną rzecz. Właśnie nie wiem, czy... Aha, pewnie jak mnie nie zabijesz w ciągu tego czasu, to ja wygrywam, bo jestem terrorystą, a terrorystów trzeba zjechać.
Potem się zamieniamy jak coś rolami.
Dobra.
Słyszałem, jak walisz.
Specjalnie to zrobiłem, żeby cię tutaj zwabić. Coś tutaj pikało.
Mareczek.
Tobiaszek.
No Mareczek. Marek.
Jesteś blisko mnie.
Dobra, my się obkrążamy, ja idę w drugą stronę.
Dobra, wygram to.
Ty, ale ty nie masz kampić.
Ja nie kampię, ja chodzę po całej mapie cały czas. Masz nawet na live dowód.
No wiem. Niestety jest opóźnienie.
Hmm. O! Jezus Maria. Chłopco, kurde. Dobra, nieważne. Postrtoliłem się w gacie.
Co?
Normalnie się zesrałem, jak cię zobaczyłem. Bo ty wiesz, tak nagle aaa, i strzelasz tam jest nie wiadomo skąd.
Dobra, ale sobie broń kupiłem, o kurde.
Ja nie będę na razie dolców. Ja...
<laughs> Tylko sto zostało.
Ej, tu jest dwóch zakładników. Jest ten jeden, jeden w tym pokoju, a drugi jeszcze...
Ale nie gram. Potem zmienię tryb.